Pobrałem darmowy program i prawie straciłem wszystko. Pobrałem darmowy program do nagrywania ekranu. Chciałem szybko zrobić zapis z gry, więc zainstalowałem go i na początku działał świetnie. Nagrałem kilka minut materiału, wszystko wyglądało normalnie. Ale chwilę później komputer zaczął dziwnie zwalniać. Na pulpicie pojawiły się pliki, których nigdy nie tworzyłem, a kamera włączyła się sama. Próbowałem odinstalować program. Nic. Antywirus? Wyłączony. Chciałem zalogować się do maila. Hasło już zmienione. Do banku to samo. Dopiero wtedy zrozumiałem. To nie był zwykły program, tylko wirus. Dokładniej trojan, który w tle wysyłał wszystkie moje dane, loginy, zdjęcia, dostęp do konta bankowego. Na szczęście w porę odłączyłem komputer od internetu i wgrałem system od nowa, ale mogłem stracić absolutnie wszystko. Morał? Zanim pobierzesz cokolwiek z nieznanego źródła, upewnij się, że to bezpieczne. Bo jeden plik może kosztować cię całe życie online.